powiedzmy dalekie od tego minimum, o którym wspomniałeś, chociażby na Mistrzostwa Europy czternaście metrów i piętnaście centymetrów.
A przed nami bieg na osiemset metrów mężczyzn. Jeżeli chodzi o tegoroczne rezultaty w Polsce, to, to Szymon Zięba prawdopodobnie będzie nadawał tempo w tym biegu. Benjamin Lee reprezentuje Finlandię. Rekord życiowy minuta czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa. Daniel Kotyza to reprezentant Czech. Dalej Abdellah Muzlip z Maroka, minuta czterdzieści sześć sześćdziesiąt dwa. I biorąc pod uwagę to numer dwa tego biegu, bo numerem jeden, wszystko na to wskazuje, powinien być Bartosz, powinien być Bartosz Kitliński, niespełna dwudziestoletni biegacz, który w tym roku w Chorzowie podczas memoriału Janusza Kusocińskiego przebiegł ten dystans w minucie czterdzieści pięć sekund i czterdzieści pięć setnych, co jest zresztą rezultatem niedużo słabszym od minimum na Mistrzostwa Europy. Mamy tu jeszcze Larsa Hauge yy, oraz Markusa Westhagena, dwóch Norwegów, ale mają rekordy życiowe powyżej minuty pięćdziesięciu sekund, oraz Karola Makiłę, osiemnastolatka na torze wewnętrznym. Bartosz Kitliński, jeżeli bieg będzie w odpowiednim tempie poprowadzony, to kto wie, kto wie, Bartek Kitliński bardzo nam się podobał w tym biegu, w tym biegu na, memoralia, na memoriale Janusza Kusocińskiego. Tam zajął piąte miejsce. Najszybciej z naszych w tym roku Mateusz Borkowski w tym samym biegu, on był czwarty, Kitliński piąty, szósty Filip Ostrowski. Aż czterech zawodników w tym roku w Polsce złamało barierę minuty i czterdziestu sześciu sekund, co też jest warte podkreślenia. Bartosz Kitliński, jego będziemy w tym biegu wypatrywali. On powinien mieć czwórkę. To jest...
Biegnie na drugiej pozycji za, za prowadzącym, także wszystko wskazuje na to, że podejmie tutaj próbę walki o minimum. Mówiłeś, Przemek, o tym, jeden czterdzieści pięć dwadzieścia, brakuje mu niewiele do tego, do tego minimum. No i trzyma się za prowadzącym. Tutaj czterysta metrów pewnie będzie prowadzone. pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć. No i teraz Kitliński został sam.
Został sam, prowadzi, ma na plecach Czecha i reprezentantka, reprezentanta Maroka. Zostało trzysta metrów do mety. Dobrze by było, gdyby dobrze ustawiać tempo w takim biegu, gdyby ktoś dociągnął do sześćsetnego metra. No ale znajdź tu teraz pacemakera, który poświęci się na sześćset metrów.
Zostało dwieście. Zostało dwieście do końca. Czy to się skończy jakimś ostrym finiszem? Ponieważ są blisko siebie, więc pewnie to tempo nie jest bardzo mocne. Kotyza próbuje wyskoczyć Kitlińskiemu zza pleców. Za chwilę ostatnia prosta. Muzali w pobliżu. Ostatnia prosta. Czy Kitliński się tutaj obroni? Wygląda na to, że zostawił sobie jeszcze zapas sił. Ogląd- obejrzał się przez prawe ramię. No i będzie zwycięstwo, ale w czasie minuta czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt cztery. Może trochę szkoda tego. Szkoda. Dlaczego Westhagen?
Tego nikt nie wie. Z numerem cztery na, na spodenkach oczywiście biegł <laughs> Bartosz Kitliński. No czasami błąd grafika się pojawia. Wiesz co, mam wrażenie, że to taki samotny bieg, bo to prowadzenie tych czterystu metrów, to tak jak powiedziałeś, to jest, to jest nieco za mało.
To nic z tego. To było za mało, żeby go pociągnąć na minimum.
Zresztą ta przeciwległa prosta, tutaj dzisiaj ten wiatr przeszkadza. Warto by było nawet jeszcze tak z sześćset, z sześćset pięćdziesiąt metrów poprowadzić. Tutaj od razu zresztą Kitliński nie chciał tam się przepychać, nie schował się w tym biegu, zajął od razu miejsce za, za prowadzącym, ale tak jak powiedziałeś, te wyniki z Chorzowa, one są na ten moment najlepsze w tabelach, ale tam była rywalizacja, tam ten bieg był prowadzony, tam zupełnie to wszystko inaczej wyglądało.
Tak.
Tutaj mm, rzeczywiście nawet sama końcówka wskazuje na to, że Kitliński nie był w ogóle zmęczony, tak, miał sporo tutaj pod nogą, spojrzał w lewo, w prawo, wykonał trzy cztery szybsze kroki i zyskał natychmiast przewagę kilku metrów.
Miał zapas, oczywiście.
No tak, ale spokojnie, tak jak powiedziałeś, to
Tylko wiesz, w walce o minima, w walce o prawo startu w europejskiej imprezie, jakby szkoda tego biegu dla tego młodego chłopaka, bardzo zdolnego zawodnika A Z S-u M C S Lublin, który widać z tego mógł wycisnąć z siebie znów wynik w pobliżu tego minimum, no pod warunkiem, że byłby drugi pacemaker. Banek, a Alessio Manucci z Włoch sześćdziesiąt trzy dwadzieścia cztery. Tak to wygląda. Zwycięstwo Bartosza Kitlińskiego, z którym za, za chwilę Szymek Borczuk przeprowadzi rozmowę.
Tak, w polskich tabelach wszechczasów. Tam.